Piotrze, czy kobiety są niebezpieczne?
W ogóle.
W ogóle?
Znaczy chciałem powiedzieć, że bardzo, tak.
<laughs> Znaczy w ogóle to bardzo, tak?
W ogóle to bardzo. Nie, no kobiety są niebezpieczne, e, zdecydowanie. A najbardziej takie, e, znaczy no, najniebezpieczniejszy w kobietach jest urok osobisty kobiet. No i to, że potrafią z facetem zrobić niemalże wszystko, jak w pewnych okolicznościach.
Mnóstwo nowych aktorek w drugiej części się pojawiło. Alicja Bachleda-Curuś, między innymi Ania też Dereszowska. I ja myślę, że to jest takie, taki twój moment najlepszy, jeżeli chodzi o aktorstwo. Może jeszcze ten moment najlepszy jeszcze jest przed tobą, no ale teraz tak pełną parą ruszyłeś w swój zawód, z nowymi osobami zacząłeś współpracować. I z którą z tych kobiet, z tych aktorek najlepiej ci się pracowało na planie?
Wiesz co, no ja prawdę mówiąc miałem scenę e, w zasadzie tylko z, z Mają i, e, i z Jasią. Z, z Jasią tak naprawdę mieliśmy bardzo, bardzo mało scen, a, bo nasze wątki jakoś się nie łączyły, a ja mam czuję olbrzymi sentyment do Majki i do, do postaci Olki, więc chyba, chyba, chyba z nią mi się najlepiej pracowało i e, jakoś bardzo mile to wspominam o, za każdym razem. E, no i lubię, lubię na nich patrzeć, jakby jest faktycznie coś między nimi takiego magicznego.